Coś się z nim stało dzisiaj. Nie skakał na treningach. Dzisiaj oddał jeden skok, w którym nie było życia, nie było walki. A teraz już lepiej. Trudno powiedzieć, czy był chory. W każdym razie, no przecież to jest zawodnik, który niedawno stał na podium Pucharu Świata. Tutaj w zawodach w turnieju czterech skoczni też jeden konkurs Karelina udany, drugie miejsce w tym jednoseryjnym Garmisch-Partenkirchen. A tu sprawia wrażenie, jakby zupełnie gdzieś się zagubił. Tom Hilde, 120,5 metra Karelin. I ostatni w 25. parze pierwszej serii Norweg Hilde. Świetny skok! A więc niespodziewanie Hilde włączył się do gry. Znakomity skok. 138 metrów. Wydawało się, że dzisiaj dalej niż Morgenstern nikt nie poleci, tymczasem w wielkim stylu i będą podobnie wysokie noty jak Thomasa Morgensterna. Tom Hilde będzie miał za wiatr odjętą tylko 1/10. Morgenstern nie, minus 1,3. Morgenstern miał 1/10, ale to są przecież 2 metry, czyli 3,6 punktu, a noty za styl powinny być podobne. Ależ niewiarygodnie wczorajszy zwycięzca kwalifikacji Tom Hilde poszybował sobie podczas tego skoku. Hilde o 2,4 przed Thomasem Morgensternem, co gwarantuje nam, że Morgenstern będzie musiał powalczyć. Kojonkoski dawno nie był tak szczęśliwy. Hilde, Morgenstern, Kofler, Amann, Evensen. To jest pierwsza piątka, za chwilę zobaczymy.